Hej kochani, właśnie wybieram się na zakupy. E, takie małe. Dzisiaj e, potrzebuję parę rzeczy kupić do e, chłodnika, który dzisiaj będę robić. I chciałam Was zaprosić do dnia ze mną. Spędźcie go dzisiaj ze mną. Tyle, ile tam możecie. E, trochę dzisiaj mnie będzie. Będziemy gotować zupkę. A teraz wybieramy się na zakupy. Marysia z tatą poszli na zajęcia od rana od dziewiątej na dziewiątą trzydzieści. Dzisiaj zapowiadają bardzo duże upały do trzydziestu sześciu stopni, więc trzeba uważajcie na siebie. Jak nie musicie, nie wychodźcie z domu. Pijcie dużo wody, chowajcie się do cienia. Ja zapomniałam słonecznych, przeciwsłonecznych okularów wziąć i trochę mnie razi <laughs> w buzie. A tutaj, ale że dzisiaj mam, ma, mam wszystkie zakupy, tylko potrzebuję parę produktów, więc wybieramy się tylko do Biedronki obok nas <clears throat> i zaraz wracamy. Fontanna działa, <laughs> można się schłodzić. Znaczy nie, nie żeby ktoś skakiwał od razu do niej, nie? Ale rączki można zamoczyć na przykład. I taka droga do Biedronki. Bardzo ładnie mamy tutaj na osiedlu, naprawdę pięknie. <clears throat> Ktoś pomyślał. Ogólnie osiedle, na którym mieszkamy, ma opinię najpiękniejszego osiedla w Szczecinie. Tak nam się trafiło. <laughs> Akurat tutaj się udało wynająć mieszkanie. <clears throat> Tak to wygląda, tak to wygląda. Jak to mówi mój mąż. <laughs> Także tak. Tam jest wyjście, tam jest brama. I wszystko jest na kody. Nikt obcy nie wejdzie. No chyba że przeskoczy bramę. <laughs> Cześć kochani. <laughs> Jeszcze raz ja. Mm, miałam wam pokazać po kolei jakiś haul zakupowy, ale tam jakaś sytuacja wyszła. Yy, robimy dzisiaj barszcz, nie barszcz, przepraszam bardzo, nie barszcz. Co to się nazywa? Chłodnik. Tutaj jest pokrojony jedna botwinka z jednymi buraczkami, które były w botwince. I robimy taką porcję na dwie osoby, bo Marysia nie będzie jadła chyba tego, <laughs> ale zobaczymy. Tutaj jest pokrojony szczypiorek, rzodkiewka. Zepsuł mi się koperek. Tutaj zaraz będę kroić ogórka.
E, mam jeszcze, tak jak pokazywałam Wam kiedyś na filmiku, e, będę, będę dodawać e, kiszoną botwinkę. Spróbujemy coś nowego. Jak już zrobi się ta zupka, to Wam pokażę. I mam jeszcze zakwas z kiszonej botwinki, może też trochę doleję, może coś innego będzie. Także jak już będzie gotowe, to, to Wam pokażę. Spróbujemy na wizji, <laughs> jak to smakuje. Mm, kupiłam jeszcze cebulę, bo mi się skończyła. Będę do tego ziemniaki y, gotować w osobnym garnku y, i będziemy tak jeść. Y, później po południu jeszcze się wybieram y, do kosmetyczki, na paznokcie sobie zrobić, więc też pójdziecie ze mną. <laughs> Mm, takie, taką porcję na dwie osoby. Może jeszcze to kroję, trochę rzodkiewki mi zostało, to, zosta-, to resztę skroję. Chociaż jest taka jakaś, jakaś czarna jedna, muszę sprawdzić ją. Tutaj mamy gotowe ziemniaczki. Dużo koperku, dużo cebulki. Takie w całości. Mój mąż obiera jajka. <laughs> Mój mąż obiera jajka. Będziemy zaraz przekrajać i jeszcze chwilę wyciągniemy zupkę. Pytaliście się o przepis. No przepis jest bardzo prosty. No, ugotować tylko naprawdę krótko. Ja, ja gotowałam piętnaście minut tą całą botwinkę umytą, pokrojoną buraczki w, w plasterki. Niektórzy tam jeszcze trą na tarce, ale ja wolę takie plasterki. I, no i to piętnaście minut gotujesz. Później no, taki z litr wody, żeby było, nie? Więcej chyba nie potrzeba, nawet mniej ja dawałam. I y, ostudzić to naprawdę, żeby to było zimne. Jeszcze mam, nie mamy aż takiego zimnego, ale nam się trochę śpieszy, bo, bo mamy teraz, musimy wyjść później. Może jeszcze na jutro zostanie. I do tego pokroić, tak jak wcześniej pokazywałam Wam, ogórek, rzodkiewkę, y, koperek, my, y, co ja tam kroiłam jeszcze? Że, y, chyba wszystko. I szczypiorek. No i to, i wszystko. Mieszasz, mieszacie to z tą wodą, nie wylewać wody. E, I zalewacie e, sobie. Ja wzięłam akurat jogurt grecki, trochę kefiru. Ja miałam jeszcze tą kiszoną, kiszoną botwinkę, też trochę nie za dużo, żeby też nie przesadzić z smakiem, bo to pierwszy raz robiłam. Sorry za męża.
To tylko ja. To tylko ja.
<laughs> So, sorry za męża. I, yy, i co? No i to wymieszać, jak kto tam lubi gęstniejsze czy rzadsze, to już sobie dopasować, jakby ile, ile tego dać, tego jogurtu, tego kefiru. I, yy, i dać trochę soli i pieprzu. Ja tylko tyle daję. Może niech ktoś tam da jakieś inne przyprawy, ale ja tylko to. Zaraz będziemy próbować.
Tak.
Co?
Trochę jajkiem rozrzucam po stole.
Tutaj mam właśnie jak wygląda w garze, że tak powiem brzydko. No i tutaj nałożone już. Będziemy próbować za chwilkę. No, także życzcie nam smacznego. <laughs> Mam nadzieję, że męża nie otruje. <laughs> Jedziemy razem na Gumieńce. Zabieram Was tym razem. Żar się leje z nieba. Idziemy na autobus. Taką drogą. Tutaj mieszkamy. Niedaleko. A tam jedziemy na przystanek. Oj, gorąco dzisiaj. Marysia marudna. Autobus pojechał. Ale to nic, tutaj co chwilę jeżdżą. Akurat jedziemy innym numerem, bo jedziemy sześćdziesiątką. Tutaj jest y, biura zajezdni, tramwajów. Chyba tramwaje i autobusy, czy tylko tramwaje? Nie pamiętam teraz. No. trzydzieści ponad stopni na pewno jest, ale nie wiem dokładnie ile. Jesteśmy na Gumieńcach. Tam jest taki mały lewiatan, w którym bardzo dobre smocze owoce sprzedają. Które mają smak, że tak powiem. Bo ogólnie smoczy owoc często jest bez smaku, a te mają słodki, wspaniały smak. I już kilka razy kupowałam dla Marysi, ale teraz są inne owoce, więc cieszmy się truskawkami, czereśniami i tymi malinak-, malinkami może. Tutaj jesteśmy. Tutaj jest taki zajazd, nie jak to się nazywa. Tam była ulica Kwiatowa. Tam są tramwaje, stają. Tutaj e, jest też dom pani, która prowadzi e, lekcje śpiewu. Też prowadzi na Instagramie, na Facebooku. Bardzo fajne konta. Pianosfera. Pani Sandra. Pozdrawiamy panią Sandrę serdecznie. Bardzo pozytywna osoba. I tak wyglądają Gumieńce. Znaczy to, są, to jest kawałeczek, nie? My mieszkamy jakieś... Jechałam autobusem dziesięć minut, może jakoś tak. Tak jak kiedyś wam mówiliśmy, Szczecin to jest bardzo zielone miasto. Dużo tutaj jest takich alejek, deptaków, parków, jakichś takich możliwości spacerowych. Tutaj nawet na pasie zieleni pomiędzy, pomiędzy ulicami pasem jest pas zieleni, na której rosną drzewa. Bardzo fajnie. Ja już dochodzę.
O, pod tymi blokami chodzę do pani, do fajnej dziewczyny. <laughs> Właśnie do Dominiki na paznokcie. Pozdrawiam Cię, Dominika, bo wiem, że czasami oglądasz. Nie wiem, czy YouTube'a, ale wiem, że Facebooka. <laughs> Ja już po paznokciach spędziłam bardzo miło czas, tam zawsze jest wesoło. Fajne młode dziewczyny pracują. No i sobie czekam na Przemka, bo mamy jeszcze tu do załatwienia parę spraw. Mogę Wam pokazać moje nowe paznokcie. O, taki kwiatek tutaj jeszcze jest. Super. Ładnie robią. Neony mamy. Let-, jest lato, więc trzeba celebrować. Poczekam tutaj. Gorąco dalej. Nie wzięłam nic do picia, ale wodę dostałam tam od, na miejscu, to się napiłam. No i tak spędziliście ze mną dzień. Tak mi czasami mama ma dzień. Czasami mam wyjście na paznokcie lub do fryzjera. Tak mało wychodzę, szczerze mówiąc. Marzy mi się pójść do kina. No ale myślę, że już może się niedługo spełni, jak Olesia pójdzie do przedszkola. I zabiorę męża na randkę do kina.